Widzieliście albo nie widzieliście, co się wczoraj działo w Warszawie, co się działo pod Sejmem. Ja w, przyznaję, że nie widziałem jeszcze takich sił policji, jakie wczoraj zostały ściągnięte do Warszawy. Sejm został praktycznie odcięty od świata, po prostu zastawili go furgonetkami tak, że nie dało się tam przecisnąć. A to, co się działo wieczorem, łamanie posłom legitymacji, szarpanie wicemarszałka Czarzastego, gazowanie ludzi, którzy poszli pod, pod siedzibę propagandy pisowskiej, to, to było coś porażającego. Po raz pierwszy w tłum wmieszali się tajniacy z pałkami, jak jakieś ormo w, z, z czasów P R L-u. Nie wiem, jak długo jeszcze policjanci wytrzymają, żeby dawać z siebie robić popychadła Kaczyńskiego. Drodzy policjanci, pamiętajcie o tym, że nie możecie przekroczyć granicy, za którą staniecie się prywatną, prywatnym omonem Kaczyńskiego, a zaczyna to niestety te rozkazy, które są wam wydawane, w tę stronę zmierzać. Nie dajcie sobą pomiatać, nie dajcie pomiatać swoim mundurem, nie dajcie pomiatać swoim honorem, nie dajcie pomiatać ślubowaniem, które złożyliście. Dzisiaj w wicepremier rządu odpowiedzialny za bezpieczeństwo zachowuje się w Sejmie Rzeczpospolitej jak rozhisteryzowany dyktator.